O ten transport, o którym też tu było wspomniane, że on tutaj Państwa też irytuje, czy też te nieszczelności podczas przewożenia obornika, czy nadmierna prędkość. Oczywiście to są rzeczy, na które też my bezpośrednio nie mamy wpływu. Możemy rzeczywiście, znaczy inwestor jak gdyby może tutaj dyscyplinować tych, nie wiem, czy podwykonawców, czy też no pewnie część z Państwa też wozi ten obornik, jeśli są tutaj ci odbiorcy. To są rzeczy normalne, które się zdarzają i jak gdyby tego nikt nie może wykluczyć i to jak gdyby za wszystko też nie możemy brać odpowiedzialności. No my możemy dołożyć wszelkich starań, żeby to zminimalizować i zadośćuczynić. Natomiast no, proszę też nie obarczać nas za całe zło, które ma miejsce. Na tym terenie obowiązuje miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. To jest prawo miejscowe, które również było uchwalane przez państwa radnych i również było opiniowane przez poszczególne organy. Miejscowy plan też przechodził procedurę oceny oddziaływania na środowisko, czyli inwestor, powiedzmy, kupując ten teren z myślą o tym, że będzie on wykorzystany w ten sposób, a nie inny. Jeśli on tego tutaj nie zrobi, to pewnie przyjdzie następny, który też będzie próbował taką inwestycję przeprowadzić, bo taki tutaj ten teren został przeznaczony w miejscowym planie. Natomiast oczywiście możemy rozmawiać tutaj na temat tego, w jaki sposób jeszcze Państwo chcieliby uzyskać więcej informacji, czy nie wiem, jakieś inne osiągnąć cele przy okazji tej inwestycji. Tutaj też no, mogę powiedzieć, że inwestor też zależy mu na tym, żeby z lokalną społecznością żyć dobrze, bo tak jak mówię, on też jest uzależniony czy to od dostaw słomy, czy to też od odbioru obornika, także to jest jak gdyby dwustronne sprzężenie i nie możemy tutaj odwrócić się plecami do państwa i działać sobie tam, ogrodzić się wysokim murem i zamknąć na głosy społeczeństwa. Także proszę potraktować też to, że my jesteśmy otwarci do dyskusji, po to jest to spotkanie, żebyśmy Państwa wszelkie wątpliwości rozwiali i być może był to po prostu początek do dalszej współpracy, a nie po prostu okopywania się na swoich stanowiskach i no nie wiem, bycia wrogiem.